Kochana, witam Cię w kolejny piątek marcowy. I tak sobie postanowiłam, że skoro powiedziało się A, to teraz trzeba powiedzieć B, C, D, a dokładnie C, bo będziemy się w marcu obracać w literkach C. I skoro zaprosiłam Cię do Króliczej Nory, to nie mogę teraz mówić o czymś, co nie jest związane z nią, tylko trzeba po prostu zacząć od samego początku. I postanowiłam, że przez marzec będę Ci opowiadała, w jaki sposób te moje bycie w Króliczej Norze i ta moja podróż w głąb siebie, co jej pomaga, a co jej przeszkadza, ale te, co przeszkadza, to chyba będzie potem, a co pomaga w sensie, jakie są trzy klucze, które sprawiają, że ta podróż jest niesamowicie ekscytująca, <laughs> bo ona jest ekscytująca, chociaż też potrafi niesamowicie boleć i doprowadzić mnie do wniosków, gdzie siedzę i płaczę, ale wiem, że po każdej burzy jest słońce, które niesamowicie mnie ekscytuje. Więc dzisiaj, kochana, pierwsza litera przed nami. Pierwsza litera, pierwszy klucz do naszej Króliczej Nory i jest to ciekawość. Tak jak Cię tutaj zwabiłam tytułem, ciekawość to jest pierwszy krok do wolności. I chcę Ci opowiedzieć taką historię, w której ja odkryłam, dlaczego nienawidzę niedziel, a tak naprawdę chyba już mogę użyć czasu przeszłego, dlaczego nienawidziłam niedziel. I historia, chociaż samo odkrycie jest bardzo niedawno, wydarzyło się bardzo niedawno, to niedziel tak naprawdę nienawidzę po prostu od samego chyba, nie wiem, urodzenia, <laughs> przynajmniej odkąd pamiętam. I nawet wiem, że kiedyś była bajka w niedzielę, Dobranocka Gumisie, która generalnie mi się podobała. To z założenia twierdziłam, że jej nie lubię właśnie dlatego, że była w niedzielę. I nie lubiłam tej niedzieli ze względu na to, że zawsze towarzyszyła mi przy niej taka frustracja i takie gniecenie w środku, że siedzę i nic nie robię. Dlatego też, tak jak już zaczęłam pracować, wrzuciłam się w worek szczęśliwców, posiadaczy tak zwanej pracy zawodowej, to wtedy miałam przepiękną wymówkę, żeby nie grzebać i z ciekawością nie wchodzić w te swoje bóle i frustracje niedzielne. Bo założyłam sobie i tak do głowy sobie zapisałam, że nienawidzę niedziel ze względu na swój pracoholizm, jestem pracoholiczką, kocham swoją pracę. Tak powiem Ci, że ten pracoholizm to też jest taki, to jest taka bardzo dobra wymówka, bo to też można sobie, wiesz, przybić piątkę i powiedzieć super, to jest fantastycznie być pracoholiczką. Więc nigdy właśnie nie weszłam z taką ciekawością, po pierwsze, czy to faktycznie jest prawda, a po drugie, czy skoro jest prawda, to co sprawia, że ja tą pracoholiczką jestem, że co ja tym swoim pracoholizmem sobie obrabiam i załatwiam. Nigdy w sobie tej ciekawości nie miałam, więc tak sobie próbowałam, po prostu założyłam, że okej, tak już jest, tak już mam, nienawidzę niedziel, muszę jakoś przetrwać. Próbowałam je zaczytywać, próbowałam organizować jakieś spotkania, wyjazdy, coś, co mi po prostu ulży w jakiś sposób i to bardziej chyba nawet nie ulży, że ja będę się tam dobrze czuła, tylko że mi pomoże przetrwać tą niedzielną frustrację. I tak jak Czasami słucham Radia Białystok i tam mają taką audycję Niedzielna lekkość bytu. To uwierz mi, że dla mnie zawsze ona nie jest, była chyba tak mam powiedzieć, nigdy nie była lekkością bytu, wręcz przeciwnie, takim ciężarem, który bardzo mi tam siedział i na głowie, i na ramionach, i wszędzie, i wszędzie. No i zdarzyła się taka sytuacja przypadkiem ostatnio, naprawdę bardzo niedawno, bo może z jakiś miesiąc temu, że trafiłam do swojej szkoły w niedzielę rano, tak jak mówię, czystym przypadkiem, gdyż chciałam się umówić ze swoją kochaną Agatą, a że ona mi nie odpisywała, więc stwierdziłam, dobra, muszę uciec z domu i trochę odetchnąć takim swoim powietrzem, więc zostawiłam swoich chłopaków i powiedziałam, dobra, jadę do szkoły, zebrałam ze sobą książkę, którą przeczytałam i którą tak mielę, a że ja uwielbiam z książkami rozmawiać, to też chcę Ci tą książkę pokazać, The Magic of Thinking Big, pan się nazywa David Schwartz. Przeczytałam ją raz, potem ją sobie pozaznaczałam i teraz sobie gadam z tymi zaznaczeniami. No i sobie tam patrzę, co mi odpowiada, co mi nie odpowiada, co bym chciała z tym zrobić i to jest, powiem Ci, generalnie najpiękniejsza rzecz ever w postaci generatorów niezwykłych pomysłów, jak się rozmawia z książkami. Przynajmniej mam takie doświadczenie, <laughs> że ta mądrość, która wypływa z tych książek, automatycznie odpala u mnie w mojej głowie szufladki pod tytułem a to ja bym zrobiła z tym to, a to bym dopasowała do tego wydarzenia, a to do tego, a to bym połączyła z tym i z tym. Ale nie o tym dzisiaj. Trafiłam do tej szkoły i zrobiłam sobie kawę i w tej takiej ciszy, która jest bardzo zapraszająca do Króliczej Nory. I to jest fakt, to, że trafiłam tam do tej szkoły niechcący sama, jest bardzo ważną informacją. I takie przynajmniej jest moje doświadczenie, że Królicza Nora, czyli podróż w głąb siebie, zdecydowanie nie obarcza, tylko obsypuje nas przepięknymi wnioskami, jeśli jesteśmy w niej same i nic nas nie zakłóca. Czyli żadne telefony, żadne maile, żadne telewizory, żadne książki w postaci zaczytywania się. No i też nikt ze mną nie jest wtedy fizycznie, jestem wtedy sama. No i tak jak siedziałam sobie w tą niedzielę, wypiłam sobie tą kawę, tak gdzieś z półtorej godziny gadałam, bo ja jak tak się rozgadam, to bardzo, jest mi tam w tym gadaniu bardzo dobrze, to potrafię tam siedzieć i z półtorej godziny, a nawet i dwie, jak zajdzie taka potrzeba. To siedząc tam i gadając, i oczywiście będąc, wiesz, wielce zaoferowana tym, co ze mnie wychodzi i jakie pomysły ze mnie wyskakują, doznałam <laughs> pierwszy raz chyba w życiu, znaczy pierwszy raz to może przesadzam, ale pierwszy raz taką świadomością i ciekawością wejścia w to, skąd to jest.
Doznałam spokoju wewnętrznego w dzień, który nazywa się niedzielą, czyli coś, co się w ogóle w życiu nie zdarzyło wcześniej. I wtedy zadałam sobie właśnie pytanie, dobra, a i ten jeszcze fakt taki, że ten mój święty spokój towarzyszył mi już do końca dnia i nieważne, czy wtedy byłam z Jasiem, czy pojechałam do rodziców, czy zrobiłam cokolwiek innego, bo już nawet powiem Ci, że nie pamiętam, co tam robiłam, to było z takim wielkim spokojem w sercu i w duchu, że jest wszystko tak, jak powinno być. I ta moja ciekawość, o której dzisiaj chcę Ci właśnie powiedzieć, to wypracowała ze mnie, bo to potem też procesuję. To nie jest tak, że jest niedziela, pach, siup, znaczy inaczej, jest królicza nora, jest pytanie, jest odpowiedź. Wchodzenie do króliczej nory dla mnie jest takim zanęceniem, że ja wrzucam tą zanętę i nie zawsze wyciągam rybę, czyli wniosek, <laughs> który buduje moje życie, ale to, że ta zanęta jest, to bardzo często jest tak, że ta rybka chwyci w zupełnie innym momencie, wcale nie jak ja jestem w tej króliczej norze, ale jak na przykład, nie wiem, biorę prysznic, albo jadę samochodem, albo, nie wiem, patrzę w niebo, tak? Czyli jednak w samotności. No, taki mam wniosek na teraz. W każdym razie, wracając do brzegu, ta ciekawość właśnie, ta ciekawość, którą zanęciłam w niedzielę, pokazała mi bardzo, dała mi tak naprawdę odpowiedź na to pytanie, które noszę w sobie od zawsze, a nigdy nie miałam ciekawości, żeby na nie odpowiedzieć. To jest o co chodzi z tym moim pracoholizmem i o co chodzi z tymi niedzielami. I doszłam do wniosku, że tak naprawdę praca to jest jedyne miejsce, w którym ja jestem prawdziwie sobą, a jestem prawdziwie sobą, ponieważ, co to znaczy być prawdziwie sobą według mnie? <laughs> Ponieważ tam bardzo często i nagminnie i cały czas zadaję sobie pytanie, czego ja chcę. Czego ja chcę, czego ja potrzebuję, co jest mi teraz na tu potrzebne i czego mi trzeba i czego tam moja dusza, moje serce, moja też często głowa krzyczy i za czym chcę, żebym podążała. Więc to jest faktycznie praca jest jedynym miejscem, gdzie sobie na to pozwalałam, chyba już mogę tak. A niedziela, w ogóle weekend, ale niedziela w szczególności, jest takim dniem, gdzie ja w ogóle nie zadaję sobie tego pytania, na co ja chcę, czego ja potrzebuję, kim ja jestem, co ja bym chciała tutaj teraz zrobić. Tylko to jest dzień, który nauczyłam się tak i tak wyniosłam to z domu, z kultury, w której jestem, że jest to dzień, który jest poświęcony rodzinie <laughs> i skoro jest poświęcony rodzinie, to ja robię to, na co rodzina ma ochotę i jadę do mamy na obiad, na którym wcale nie chcę być i idę, nie wiem, do kina, chciałam powiedzieć, idę do kina na bajkę, na której nie chcę być, ale to bym skłamała, bo ja akurat jestem wielką fanką bajek. <laughs> Ale załóżmy, nie wiem, buduję ze swoim synem klocki, a wcale nie chcę tego robić.
Czy też idę na przykład na imprezę, na której w ogóle nie chcę być. <clears throat> Ale robię to z założenia, dlatego że przecież od tego jest niedziela, w niedzielę nie można pracować, w niedzielę nie można mówić do siebie, w niedzielę nie robić takich rzeczy, w niedzielę się jest żoną, matką i kochanką. Więc jest taki serial był, nie? Dlatego tak powiedziałam. A <laughs> takie rzeczy, jakbym się usprawiedliwiła. Więc tak, taki przyszedł do mnie wniosek i to, że wylądowałam przypadkiem w szkole i pozwoliłam sobie do tej swojej króliczej nory wskoczyć, to dowiodło dla mnie tego, że to wcale nie chodzi, że to jest niedziela, tylko chodzi o to, że w czasie swojej pracy i w czasie tygodnia pozwalam sobie na rzeczy, które chcę, chociażby na bycie w króliczej norze, a niedziela to jest dzień, gdzie się przewalam z kąta w kąt i nie mogę miejsca znaleźć i absolutnie ostatnią rzeczą, którą robię, to jest wskakiwanie do króliczej nory. I stąd też po takim wniosku postanowiłam jednogłośnie w swojej głowie, chociaż w głowie jest dużo głosów, że teraz nie ma po prostu w ogóle żadnej opcji takiej, że w niedzielę nie ma króliczej nory. Dzień bez króliczej nory jest dniem straconym, więc te niedziele, które były do tej pory, mogę uznać za dni stracone i to, ile wiem, ile mnie to kosztowało frustracji i gniecenia w środku, to teraz jest mi zdecydowanie łatwiej powiedzieć temu nie i wrzucać się w tą króliczą norę w każdą niedzielę. I od tej pory, jak to sobie postanowiłam i od tej pory, od tej niedzieli, gdzie wylądowałam w tej ciszy w szkole i z tą kawą, z tą swoją książką, z którą przegadałam różne rzeczy, to każda niedziela, w której byłam teraz, czyli 3 później były, wszystkie są z króliczą norą, co oczywiście robi mnie niesamowicie szczęśliwym człowiekiem. Więc kochana, to do czego ja Cię zapraszam, to do tego, żebyś nie zakładała znaczy tak, po pierwsze to wskakiwała do swojej króliczej nory jak najczęściej i a propos tej częstotliwości, to będziemy mówić, tak dobrze mówię, częstotliwości? Chyba tak, to też jest na C. Będziemy mówić, ja będę mówiła dla Ciebie, opowiadała w następny piątek, jak zostać z tym takim postanowieniem, że ja chcę tutaj być, bo to też wcale nie jest łatwe, żeby w tym zostać, bo jest milion głowa podpowiedzi, milion pomysłów, żeby tego nie zrobić. Myślę, że dokładnie wiesz, o czym mówię. Więc o tej częstotliwości w następny piątek, a dzisiaj zapraszam Cię do tego, żebyś wchodziła tam, ile razy wejdziesz w ciągu tygodnia, to jest już up to you, zobaczysz, na ile Ci Twoja głowa i Twoje lęki świrki pozwolą.
I zapraszam Cię, żebyś weszła z pytaniem, bo te pytania zawsze są tak jak ja weszłam z tą książką w niedzielę, to też dla mnie ta książka i te highlighterowe rzeczy, które tam w niej zaznaczyłam, są w pewnym sensie pytaniem, bo ja zawsze zadaję sobie pytanie, jak coś przeczytam, to zadaję sobie pytanie, co ja chcę sobie z tego wziąć i jak chcę to wsadzić w swoje życie albo w to, co w tej chwili robię i nad czym się zajmuję. Oczywiście też się zajmuję nad stroną sprzedażową książki i w ogóle, wiesz, znowu wróciłam, power is back, bo wróciłam do pisania. Co prawda sprzedażowego, ale jednak zawsze pisania. Więc pytanie, tak jak Ci obiecałam, za każdym razem, w każdym tygodniu będę Ci wrzucała pytanie i pytanie, które chciałabym wrzucić Ci dzisiaj, to jest pytanie, kiedy i gdzie, w jakich sytuacjach tak naprawdę zabierasz sobie siebie. Tak jak ja zabierałam sobie siebie w niedzielę, święta, urodziny, nie wiem, jakieś takie właśnie sytuacje bardzo domowe i bardzo rodzinne. I tam nie do końca byłam, no i tak naprawdę nie do końca jeszcze jestem sobą, ale nad tym pracuję, o tym kiedyś indziej. <laughs> To ty, żebyś sobie zastanowiła się, bo może wcale u Ciebie tak nie jest, że nie w domu, ale właśnie w pracy. Czyli w jakich sytuacjach zabierasz sobie siebie? To jest pytanie, taki trigger, pytanie, które Cię teleportuje w tym tygodniu do Króliczej Nory. I chciałabym, żebyś właśnie wypróbowała tą ciekawość, czyli nie wchodziła z założeniem po pierwsze, że Ty już wiesz, dlaczego tak jest, albo Ty już wiesz, że to jest to i to, tak jak ja właśnie zakładałam z góry, że to jest a propos mojego pracoholizmu, bo to niestety nie daje wniosków, które są prawdziwe, tylko to jest założenie, które wypluwa Ci Twoja głowa. Czyli wchodzisz tam, buszujesz do środka bez jakiegokolwiek założenia. I po drugie to też bez założenia, że to znajdziesz, <laughs> bo to jest też coś, co bardzo frustruje i tak napina mocno, czyli wchodzisz do króliczej nory, zamykasz się w swoim świecie, możesz zrobić to z muzyką, możesz to zrobić, nie wiem, w spiżarni, możesz to zrobić. Ja bym jednak zachęcała, że przynajmniej w moim wypadku są to miejsca, gdzie nikt mi nie towarzyszy. Zadajesz sobie pytanie i mielesz to sobie pytanie, mielesz w takim sensie rozmawiasz do siebie, ewentualnie piszesz, u mnie działają dwie metody i szukasz odpowiedzi, która wypłynie z ciebie, wypłynie ze środka, ale na pewno nie z głowy. No i trochę trzeba poszperać, to też Ci powiem, że trochę trzeba poszperać, ale o tym też w trzeciej chyba z kolei, w trzecim odcinku, a propos Króliczej Nory. Więc kochana ciekawość, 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 zapraszam Cię, żebyś wskakiwała bez założeń z ciekawością i w tym tygodniu z pytaniem, kiedy i w jakich sytuacjach zabierasz siebie sobie. Całuję mocno i do zobaczenia za tydzień.